Siemanko wszystkim. A, samochód jedzie. Dzień dobry! W tym przepięknym, cudownym dniu. Właśnie jest godzina chyba 8:05. Idę na wschód słońca. Siemano, już jestem na plaży. I mam do was odwieczne pytanie. Co było najpierw? Jedzenie. Jedzenie. Czy seks? Seks. A raczej jecie przed seksem czy po seksie? Ej, dobra, chwila przerwy, nie? <laughs> Bo oglądam wschód słońca. Mogę wam pokazać, jak chcecie. Otóż, co będziemy dzisiaj robić na obiad? Patatas a lo pobre. To jest hiszpańska nazwa. Nie podoba mi się ta nazwa, bo w tłumaczeniu na polski to ziemniaki dla ziemniaki biednych? Coś takiego. Dlatego nie używamy tej nazwy. <laughs> Ja to nazywam patatasy po prostu, dobra? Patatasy, patatasy. A co to są patatas? Patatas to są ziemniaki. Także po prostu patatasy. Z czym byście chcieli? Ja na przykład lubię bardzo szparagi zielone i pieczarki. Pamiętacie, taka typiara była kiedyś w reklamie chyba płynu do prania, proszku do prania, która zawsze miała przy sobie w sklepie, na spacerze zawsze wyjmowała z torebki taki wielki płyn do prania. Więc ja dzisiaj też jestem przygotowana i zaraz wam powiem, co potrzebujemy do dzisiejszego obiadu. Ziemniaki, cebula, pieczarki ze szparagami zielonymi i grzybkami shiitake. Czosnek, jajko, oliwa z oliwek, ale taka do smażenia, nie virgin. Pieprz, sól. A wiecie, co to jest pieprz? Miłość w trybie rozkazującym. O, płyn mam też. Chyba to wszystko. W ogóle to powiem wam tak, to jest mega szybki obiad. Prosty, a przepyszny, naprawdę.
To co? Zmywamy się stąd do kuchni. Przypominam składniki, które potrzebujemy. Ziemniaki, pieczarki, cebula, oliwa, czosnek, sól i pieprz, szparagi, shiitake. Ziemniaki kroimy w takie talarki. Kroję tylko dwa ziemniaki, ponieważ robię porcję tylko dla siebie. Nie mówię wam ilości składników, ponieważ każdy je inaczej, po prostu. <laughs> Czyli jedni więcej, drudzy mniej. Tada! Kroję cebulę na plasterki. Tada! Jezu. Ja akurat lubię dużo czosnku. 3 ząbki i tylko je rozgniatam nożem. Ej, dobra. Zapomniałam o najważniejszym, nie? O winie. <laughs> Mam akurat otwartą butelkę szabli, także wypiję ją do końca. Uwielbiam szabli. Te trzy składniki plus jajko robią taką robotę, że to jest w ogóle niesamowite, że ziemniak ma tyle smaku. Największy płomień albo to tutaj coś, co grzeje. Wlewamy oliwę z oliwek do smażenia. Najlepiej, żeby pokryła tak całą patelnię, tak style. Czekam, aż oliwa się nagrzeje. Zobaczmy. Ua. Zmniejszamy ogień, czy coś. Z dziewiątki na piątkę, dobra? Żeby nam się nie przyjarało. Dobra. Nawet na czwórkę. Najpierw wjeżdża cebula, a potem od razu na to po chwili, od razu po chwili ziemniaki. I czosnek. Solimy.
I zostawiamy na tej czwórce przez około, aż będą miękkie. <laughs> Nie wiem, nigdy nie liczę czasu, ale w tym czasie, co się robią, kroję pieczarki, szparagi i akurat shiitake. Pieczarki kroję na mniej więcej takie kawałeczki. Szparaszki kroję gdzieś mniej więcej na takie kawałeczki, a shiitake na plasterki. Solę trochę pieczarki, żeby puściły wodę. Możecie smażyć wszystko osobno, później dodać razem. Przecież możecie te ziemniaki jeść nawet same patatasy. Bez żadnych warzyw. Są tak zajebiste. No. W sumie mogłabym wam coś opowiedzieć, nie? O tym winie. Jest francuskie. <laughs> Hops. Właśnie dodałam shiitake. A ziemniaczki się robią. Uwaga, szparagi już dołożone i wszystko tutaj się ładnie i smaży, już na większym ogniu. Możecie sobie doprawić solą i pieprzem według uznania. I ziemniaczki chyba też już są prawie gotowe, znaczy są już gotowe, dlatego będę wbijać jajo na nie. Ej, znalazłam w lodówce jeszcze szynkę długo dojrzewającą, jamon serrano. Także też położę na ziemniaczki. Oczywiście wersja wegańska jest taka, bez jajka i bez szyneczki. Hops, hops. Uwaga. Hajja! Proszę. Ja lubię dużo pieprzu akurat, także dodaję do warzywek. Jajeczko już mamy gotowe. O tak. Pięknie to wygląda. Oczywiście możecie dać o wiele więcej jajek, jak chcecie. Pięknie. Chyba nie zjem więcej. Hops. O.
No dobra, to idę próbować. Dzisiaj jest piękna pogoda, także postanowiłam spróbować przepysznych patatasów na słoneczku. Ubrałam futro, ale chyba trochę za ciepło. O, i to żółteczko takie rozpadające się, wiecie, o co mi chodzi, nie? Jezu, jakie to dobre. To jest w ogóle niesamowite. Ile ziemniak ma smaku i jak jest pyszny. To jest po prostu obłęd. Ziemniaczek z tą cebulką. Słuchajcie, życzę Wam smacznego, pozytywnego życia, niesamowitych smaków i ziemniaków. <laughs> Nie da się tego opisać słowami. To trzeba poczuć. To co z tym seksem? <clears throat> Przed czy po jedzeniu? Napiszcie w komentarzach. Peace and love. Ciao.